Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam Was w kolejnym odcinku z Hall of Fame. W dzisiejszym odcinku do reszty youtuberów dołączy Eleven. Bardzo go chcieliście? Ja mimo sympatii wahałam się, bo Elek raczej kojarzy się z FNAFem niż z Minecraftem, ale co mi tam, jest pochodzenia Minecrafto S C P-owego, więc w filmie jak zawsze. Materiały budowlane, przedstawienie postaci, punktowane ciekawostki, przegląd treści na kanale, moja opinia, a więc zapraszam. Eleven, a dokładniej Mateusz Gajewski, to polski youtuber. Swój kanał prowadzi od stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Wcześniejszy kanał nosił nazwę Ryjemy Banie i prowadził ją z dwoma kolegami, Serkiem oraz Saijo. Ale kanał został zamknięty ze względu na konflikt Elevena z Saijo. Innym kanałem, z którego możecie kojarzyć Elevena, to studio filmowe Grabarz. Jest to kanał, na którym Eleven wraz ze wspomnianym już Serkiem wrzucali filmy fabularne oparte na Doktorze Who lub S C P. Wracając do jego właściwego kanału. Eleven zebrał tam dziewięćset jeden tysięcy subskrypcji i możemy obejrzeć tam ponad tysiąc filmów. Oprócz YouTube aktywność Elevena możemy też obserwować na Reddicie, Twitterze, Twitchu, SoundCloudzie, Facebooku, Discordzie i Instagramie. Oki, skoro każdy jest już wprowadzony, to zapraszam do punktowanych ciekawostek. Urodziny obchodzi trzydziestego września. Jego rocznik, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, to umowny początek generacji Z. Jego fani uważają, że Eleven się nie starzeje. Jest fanem Doktora Who. Zajmuje się również muzyką, potrafi grać na pianinie i na gitarze. Zdarzyło mu się również zaśpiewać do piosenki The Mangle na kanale Sony w czasach, kiedy Polish covery na YouTubie miały czasy swojej świetności. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydał grę S C P The Endurance. Miał kiedyś koszatniczkę Łapka i psa w imieniu Lady. Też miałam koszatniczki, ale padły w sumie w podobnym wieku co ta Elka, więc pewnie żyją tyle te zwierzaki. Ale koszatki są bardzo sympatyczne, polecam. Tylko pamiętajcie, koszatki przynajmniej parami, tak jak większość gryzoni. Oprócz chomików, chomiki lubią być same. Z czasów swojej obowiązkowej edukacji mieszkał w Polsce, podczas kiedy jego rodzice żyją w Norwegii. Ulubionym animatronikiem Elevena jest Foxy, ma nawet jego maskotkę. Moim ulubionym jest Bonnie, mimo że nie przepadam za królikami i są to dla mnie diabelskie pomioty, to mimo wszystko coś jest w tym fioletowym zajcu. A jaki jest wasz ulubiony animatronik, o ile w ogóle ogarniacie uniwersum FNAFa? W dwa tysiące piętnastym roku zachorował na odmę płucną. Jego duchowym zwierzęciem jest gęś. Ciekawe, czy kupił sobie tego pluszaka, co był wszędzie. Ja osobiście mam, jako naczelna fanka pluszaków. Boi się węży. Piona. Jest ateistą. Raz przez przejęzyczenie powiedział na Creepera Kipul i do dzisiaj zdarza mu się tak powiedzieć. Jest fanem Linkin Park. Nienawidzi zimy, ale uwielbia wiosnę. O, ja tak samo. Wiosna to jest najlepsza pora roku. Wszystkie szkodniki typu osy jeszcze śpią, a jest już fajnie i cieplutko.
Jest perfekcjonistą. Ukończył technikum, ale nie pamiętam dokładnie jakie, albo gastronomik, albo hotelarz, a przynajmniej tak to zapamiętałam. Jak jest inaczej, to poprawcie mnie. Nie przepada za kotami, bo uważa, że nie dają tyle miłości co psy. Wypuścił kiedyś film o FNAFie, gdzie podjął się próby interpretacji fabuły FNAFa. Z takich jeszcze osobistych ciekawostek to Eleven dostał ode mnie kiedyś fanarta i mi podziękował. Rysowałam wtedy <laughs> okropnie, ale był to pierwszy fanart, jaki wysłałam i jest to naprawdę fajne wspomnienie. Druga ciekawostka to mam blokadę u Elevena i moderacji na Facebooku. Z moderacją to inna historia i zachowam ją dla siebie, kto wie, ten wie. W każdym razie, jak był sobie FNAF, to Scott wypuszczał takie obrazki, jak coś nowego miało się pojawić. Ja akurat odświeżyłam stronę, jak to nowe coś się pojawiło, więc byłam jedną z pierwszych, jak nie pierwszą osobą, która to zobaczyła. No i chciałam to wysłać jak najszybciej Elevenowi, żeby zobaczył, żeby był tym pierwszym i tak dalej. Wiecie, w oczach czternasto-piętnastoletniego kida, który dopiero odkrył internet, to była w ogóle wielka misja, żeby youtuber, którego lubię, mógł od razu zrobić film, że jest nowy obrazek teraz z FNAF. A teraz FNAF aż takiego szału nie robi. Ale w tamtych czasach to na te obrazki czekało się <laughs> bardziej niż na Mikołaja. I tutaj wspomnienia mam już trochę zamazane, bo nie wiem, czy Eleven dał ogłoszenie wcześniej, czy później, że za wysyłanie mu wiadomości, że Scott wrzucił nowy obrazek, będzie blokada. I nie mam mu tego za złe, w pełni rozumiem, bo takich osób, które myślały, że są pierwsi i wyjątkowi, był pewnie ogrom, więc to wydarzenie mnie akurat śmieszy aktualnie, a ciebie, Elek, za to przepraszam, <laughs> ale doceniam, że byłeś wtedy dla mnie miły za tego fanarta, bo aktualnie nie uważam tego za dzieło sztuki, ale kiedyś jak najbardziej było. No dobra, trochę ciekawostek poopowiadanych, był story time, więc lecimy do przeglądu treści i tutaj niestety wiele filmików przez błąd YouTube'a, który postanowił postraszyć, już nie ma, więc lecimy z tym, co aktualnie jest na kanale. Tutaj nie będę specjalnie wydzielać, bo z Minecraftowych nie ma za dużo, ale kiedyś nagrywał Minecrafta, jeszcze na starym kanale, ale dobra, lecimy. Mamy muzykowo, To The Moon, Short, najlepsze momenty, F NAF Games, fangame'y, streamy, fanarty od widzów, F NAF trzy, Spooky House of Jumpscare. W ogóle myślałam, żeby to kiedyś nagrać z okazji jakiegoś Halloween. Dajcie znać, co o tym myślicie. No chyba że macie jakiś minecraftowy odpowiednik tego, to spoko. Alex the Alligator, Wormsy, Minecraft, The Binding of Isaac Rebirth, Spore, F NAF cztery, Animowany Eleven, Layers of Fear, Slender the Arrival, F NAF for Halloween, The Binding of Isaac Afterbirth, Don't Starve, Crypt of the Ne... coś tam, coś tam, Koszmar Elevena, I Am Bread, Rayman, Kangurek Kao, Boogeyman, Undertale, F NAF World, Koszmar Elevena dwa, Week, Sophie's Curse, Those Nights at Rachel's, Human Resource Machine, The Joy of Creation, Welcome to the Game, Poradniki, Inside, No Man's Sky, F NAF Sister Location, Hello Neighbor, The Mining of Undertale, Minecraft Zadupie Galaktyki, The End is Nigh, The Escapist, Plague Involved, Ultimate Chicken Horse, Czytanie komentarzy, Kroniki Elevena, F NAF Ultimate Custom Night, Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, A Shadow Over Freddy's, Spider-Man, Pork Chop Adventure, Overwatch, Bendy and the Ink Machine, Deltarune, R F T, F NAF V R Help Wanted, Don't Knock Twice, Blair Witch, The Legend of Bamboo, F NAF A R Special Deliver, Freddy in Space dwa, Crash Bandicoot dwa, Minecraft z losowymi dropami, S C P The Endurance. Powstał jeszcze kanał, chyba nie z rąk Elevena, na którym pojawiły się reuploady starych filmów i są tam między innymi Whispering Willows, Pokemony, Amnezja i kilka innych. Kanał nazywa się Elek Reuploaderek i ma pięćdziesiąt sześć subskrypcji. No dobra, została nam tylko moja opinia, więc zapraszam. Pod względem minecraftowym Elevena nie ocenię, bo, no bo za wiele tego aktualnie nie ma, ale nie pogardziłabym survivalem u Elevena. Wiem, że jest Zatupie Galaktyki, no ale no, więcej. <laughs> Jeżeli chodzi o content horrorkowy, no to Eleven był dla mnie jednym z trzech youtuberów, którzy zrobili ze mnie horrorowego gigachada i nie boję się oglądać horrorów. Jeżeli chodzi o granie, to już inna bajka, bo muszę się najpierw oswoić, a potem już na luzie. Ja i Shirel, którą na pewno kojarzą członkowie Discorda, za dzieciaka siadałyśmy przed komputerem z prażenkami w miskach i gorącymi kubkami i oglądałyśmy Elevena bardzo aktywnie. Potem jak odkryłyśmy studio filmowe Grabarz, to już w ogóle byłyśmy w niebo wzięte. No, Eleven zapewnił nam genialne pretty nowe czasy. I naprawdę świetnie wspominam ten czas. Więc tutaj musicie mi wybaczyć, bo będę bardziej sentymentalnie podchodzić do opinii. Kanał Elevena definitywnie nie jest dla najmłodszych, a przynajmniej nie był w czasach, kiedy ja oglądałam Elevena. Jego kanał bym bardziej oceniła na kanał dla licealistów, niżeli podstawówki, tym bardziej, że jego content jest bardziej horrorkowy, ale kto by się tam przejmował. Ja oglądałam horrory od siódmego roku życia i jestem normalna. Prawie. Chyba. <laughs> A więc skoro Eleven nie jest typowym Minecrafterem, to dlaczego w sumie stawiam mu Minecraftowy pomnik? Cóż, jak już się tknął Minecrafta, to fajnie się to oglądało. Zaczynał z Minecraftem na starym kanale. Oprócz tego jedną ze scen, jakie zapamiętałam z jego gameplay z Minecrafta, to jak przerabiał creepery na płyty. A za jakiś czas zajmiemy się tym również na moim świecie. Poza tym też wy go chcieliście, a ja go lubię, więc dla mnie to spoko układ. Jak najbardziej Eleven może tutaj być jako nasz rodzynek z troszeczkę innego kontentu. Więc witamy Elevena w Hall of Fame. Za chwilkę zobaczycie efekt końcowy pomnika, ale najpierw dajcie znać, co uważacie o nim, co uważacie o filmie. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie łapkę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam Was do subskrypcji kanału i zapraszam Was na serwer Discord, do którego link macie w opisie. To tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko i łapcie efekt końcowy. Pa, patki!